No proszę, teraz napierdalaj gitarą. Kurwa, nagrywam, proszę bardzo, kurwa. Proszę bardzo, kurwa. Pewnie. Widzicie, jak mnie wkurwia gitarą? No. Pewnie, kurwa. dwadzieścia, trzydzieści F P S-ów z gitarą, kurwa. No pewnie. Powkurwiaj kumpla. Powkur-, powkurwiaj Liska Elevena. To na pewno będzie, kurwa, wstawione na YouTube, kurwa, dzisiaj wieczorem. Proszę, kurwa. Ja to na pewno zmontuję, kurwa, dzisiaj. Proszę bardzo, kurwa. Ja pierdolę.
<laughs> Nagram ci na uchem.
Pierdalaj, kurwa.
Powiem.
Będzie mi tu napierdala gitarą.
Jak pakujesz kumpla?
No widzicie, kurwa, to? Pewnie, kurwa.
A! Co ty robisz?
<laughs> Nagle, stop klatka, nie, nie ma grania. Kurwa. No zamknij się, kurwa!
A, czekajcie!
No ja pierdolę! A ty się tam, kurwa, nie śmiej. Bo kociej mordy dostaniesz.
Jak jeszcze pokupię, jeszcze kumpla? O tak.
Przestań, kurwa, niszczyć to, co ja robię! Przestań. Bo cię nazwę pies!
O kur...
<laughs> Nie, no <laughs> skończyłam. Skończyłeś, nie? Cisza przez chwilę i nagle gitarą. Tyryry. Ja pierdolę. No przestań się to robić! Człowieku! Czy ty jesteś nienormalny?
Też lubię. Tak.
E, wiesz, ja tu nie będę wstawiał drewna.
Wiem. Ale to napamię.
Nadal to nagrywasz?
Tak. Nadal to nagrywam. Żebyś kurwa wiedział. No kurwa psie, przestań! Przestań powiedziałem! Kurwo!
Ja pokuwię teraz yy, kompa.
Kurwo! Przestań! Przestań! Paweł, kurwa! Przestań, psie!
Jeszcze... <laughs> Łap!
No kurwa, ja pierdolę, jeszcze będzie udawał psa, no, no pewnie kurwa, pewnie.
Łap!
No i lepiej, kurwa. Przestań! No kurwa, suń się, bo chcę zrobić podłogę!
Jak pokuwię kompa?
No kurwa, przestań. Kurwa, przestań, powiedziałem! Psie!
Łap!
No ja pierdolę, co za człowiek, no. Psie, przestań! Łores, kurwa!
Jeszcze jeszcze!
No przestań!
Czas na gitarę! No, na P V P. No.
Po tobie, kurwa. Po tobie, kurwa.
Mhm.
No chodź! Kurwa. Chodź! No chodź!
Czekajcie, to było. <laughs> Kurwa, zapomniałem.
Jeszcze nie pamiętam, którym się włącza P V P. Ja pierdolę.
No serio ci mówię.
Czy ty jesteś, kurwa, popierdolony?
What happened? What happened me, please?
Ja pierdolę. Kurwa, jeszcze nie pamiętam, którym włączyć P V P.
Ojej.
No ja pierdolę.
What happened?
Przestań gadać po angielsku, kurwa!
<laughs> Proszę by cię wkurwiasz.
Bo ci jebnę! P V P się włącza tymi dwoma mieczami. Po prawej.
Mm.
No nie fair, kurwa! Mieliśmy na pięści się napierdalać, a nie pierdolonym łukiem! Ja pierdolę, co za człowiek, no. Kurwa, jak się boi. Ja pierdolę. Kurwa, chodź tu, szmato. Nie będę się napierdalał suku. Popierdoliło się. Jeszcze się pali. <laughs> Masz, kurwa. Czuj się, kurwa, tak jak ja. Proszę.
Mocno.
Spierdalaj! No zostaw mnie!